Witajcie, moi kochani. Kiedyś pokazywałam Wam na jednym z moich filmików kwaterę Powstańców Śląskich w Częstochowie. I chciałabym Wam dzisiaj kilka słów o tej kwaterze opowiedzieć. Oczywiście filmik pokazujący tą kwaterę podlinkuję Wam w opisie, także zerknijcie, jeśli nie widzieliście. A teraz do rzeczy. Kwatera Powstańców Śląskich usytuowana jest na cmentarzu Świętego Rocha w Częstochowie w sektorze 41. I tam w 5 rzędach znajdują się groby 16 uczestników trzeciego Powstania Śląskiego, Górnoślązaków, uczestników z Częstochowy i okolic, także z innych regionów polskich. <coughs> Większość tych żołnierzy walczyła w ugrupowaniach podgrupy Butrym i podgrupy Linke, grupy Północ Wojsk Powstańczych. Poległych w walce i rannych przewożono do Częstochowy. Rannych umieszczano w szpitalu garnizonowych, a zmarłych chowano właśnie na cmentarzu Świętego Rocha. Pogrzeb pierwszych poległych ochotników odbył się 8 maja 1921 roku w wydzielonej części cmentarza Świętego Rocha i pochowano wówczas 5 żołnierzy. Kolejne pochówki miały miejsce w następnych dniach maja, także na początku czerwca, a ostatni pogrzeb odbył się 23 czerwca 1921 roku. Organizatorem tych pogrzebów był Komitet Plebiscytowy Okręgu Częstochowskiego, a pomocą służyło koło Polek. Na terenie kwatery znajduje się pomnik z krzyżem i napisem na pamiątkę bohaterskiej śmierci poległych w roku 1921 powstańców górnośląskich i poniżej wymieniono nazwiska poległych. Zostali tu pochowani Stanisław Bielecki, Józef Budny, Paweł Doniton, Szczepan Dulski, Jan Ekert, Ludwik Gąsior, Jan Gliński, Teodor Goczoł, Kazimierz Gomoliszewski, Edward Kruk, Robert Morys, Edward Puk, Paweł Smolarczyk, Czesław Stanik oraz Ignacy Ziental, a także jeden nieznany z nazwiska powstaniec. Kwatera ta otoczona jest ogrodzeniem wykonanym z betonowych słupków połączonych stylizowanym łańcuchem, a wcześniej łączyły je metalowe rurki. Początkowo grobami opiekował się Komitet Plebiscytowy Okręgu Częstochowskiego.
A około 1924 opiekę nad nią przejęło Koło Częstochowskie Związku Powstańców Śląskich. W latach 1928-1938 każdego roku na 1 listopada na cmentarzu Świętego Rocha przy grobach poległych gromadzili się weterani powstań śląskich, ich rodziny, delegacje Federacji Polskich Związków Obrońców Ojczyzny. W latach powojennych tradycję tę kontynuował Związek Weteranów Powstań Śląskich, później powstańcy zrzeszeni w Związku Bojowników o Wolność i Demokrację. Od wielu lat w każdą rocznicę wybuchu trzeciego powstania wieńce składają tu przedstawiciele władz miasta, także województwa. W latach 2017-2018 kwatera ta została gruntownie odrestaurowana z dotacji wojewody śląskiego. Instytucjonalnie opiekę nad nią dzierży Wojewódzki Komitet Ochrony Pamięci Walki Męczeństwa w Katowicach, a w jego imieniu patronat administracyjny sprawuje Wydział Ochrony Środowiska, Rolnictwa i Leśnictwa Urzędu Miasta Częstochowy. Jeśli byliście kiedyś na tej kwaterze, to dajcie znać, jak wam się podobała. Jeśli nie, to poszukajcie jej, ewentualnie napiszcie w komentarzu. Ja wiem, gdzie jest ta kwatera, więc chętnie was zaprowadzę. I do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się.